Dobra, no to pilot się bardziej skupił na Maxiu, gdy pilotował, dlatego się rozbiliśmy.
Wow.
What the fuck?
Tak.
Ale kurwa.
O, mam Feneka.
Strzelba? No, nie będzie pompa.
Nie, ale on serio się zachowuje jak ta.
O!
Jak y, taka...
O, leży.
No.
E, py- ja powiem tak.
Piętnastoletnia dziewczynka.
E, kto ma dwa pistolety?
Ja.
Gdzie jest drugi pistolet? Chyba że on...
Nie, ja ukradłem.
Idę w krzok.
A.
Nie, no nie szczaj w pokrzokach.
Nie, ale...
No ale czemu ty to krzyki widzisz?
A ja, ja, ja idę srać w krzok.
A.
No ale po co?
No bo srać.
Dobra, no to idź.
Dobra. Ko- skończyłem.
You, they picked the wrong house.
No tak szybko.
No bo to było szybkie sranie na kolanie.
No bo nie, czy, nie dupy nie wyczyścił.
Um. O.
Słyszałeś kiedyś o czymś takim jak bez papieru?
A, no tak.
Ej! To mnie gryzie.
W sensie pamiętaj, że jak tego, że jak jesteś bez papieru, to pamiętaj, że możesz zawsze użyć liści, nie?
Nie było tam liści takiej dużo.
Bo tego gałęzi.
Kurczę, Mati, ukradłeś mi tego killa. Ja od dwudziestu sekund o, ostrzeliwałem tego Huntera i ty po prostu przyszedłeś i go zabiłeś.
Ja nawet nie zauważyłem, że go zabiłem, więc X D.
Ja chcę to.
Gas chamber nam tu normalnie robią.
Eee, jak to się stało?
To znaczy?
Ym, ogólnie to tak. Bo zapalniczka.
Jak to się stało?
Ta zapalniczka mocno.
O, jest coś w tym warehouse'ie.
Ja chcę, ja chcę Digla. Ja chcę Digla, a nie Sigla.
Gdzie ty masz sigla, człowieku?
Nie mam Sigma Edit. Co se zjem? Czekaj chwilę.
Muszę sobie settingsy w E T S-ie potem porobić chyba.
No, no!
Po cuksa jem, mówię ci.
Charger!
Koleżankę Jetuksa normalnie.
To.
W ogóle
Ej! To za czarnuk! Miał tyle osób do zaatakowania.
Mokebe! Nie wybrał...
Co za...
Mokebe nie wygrał, nie wybrał Mokebe.
Co za gej.
Maksio, ty masz apteczkę?
Znaczy bardziej...
Ma.
Nie, Maksio, poczekaj, weź nie marnuj apteczki, ja cię zapteczkuję po prostu może.
Mam. Nie, no bo, bo, bo tak.
Pillsy weźmie.
A w sumie pilsy wezmę, no.
Bierz pilsy, podaj.
A chuj w apteczkę.
<laughs>
Pytanie, kto chce M szesnaście? Kto chce M szesnaście?
Dobra, już trzeba.
Ja.
Ja, ja mam Feneka.
Dobra, to jak tylko ty, to nie lecę tam z powrotem. Ponieważ to jest takie, że każdy może wziąć.
E, Oskar.
Czemu ona udaje, udaje nagle au, au, au?
No bo H P sobie zobacz, człowieku.
No, nie rozumiem, nie rozumiem. Ja wcale nie mam. Mam ten.
Wcale nie tak, że masz H P z lowa, nie?
Ronald...
Wystarczająco jest.
O! Oż!
Nie no, ten strzelec.
Ej, bo to są złote te krzew.
Destrzelec.
Taki mały poradnik. Huntera można po prostu zbaszować.
O, ja chcę to.
O, amunicja eksplodująca jest.
Ała.
Digiel!
Gdzie amunicja eksplodująca?
Nie, chodź.
No nie no!
Digiel tu jest.
Yy, gdzie ty masz amunicję?
No tam, gdzie jestem. Jak masz tutaj to wejście, nie?
O.
W sensie jak masz tutaj to to.
No wiem, mam.
To się zapteczkuj od razu i weź sobie może to.
No wiem, dobra.
<laughs> Biegnij. Ja cię coveruję. Weźcie, poczekajcie, bo tutaj Maksio się leczy i bierze
Kotu, może...
O, dobra,
amunicję.
Czy ja to tak powolutku, wiesz, takim scoutem, nie?
sigla.
Dobra, biegniemy.
No ja
Kotu, na, shift, na shifcie lecimy.
w ogóle ostatnio ten, ogólnie ostatnio sprawdzałem pewną rzecz i się kułem tym.
Tak.
Kułem się, no, jak to się nazywa, adrena-, adrenalinami i się se wbiłem chyba pięć pod rząd i nagle mi się ekran taki krwawy robił.
I hear a bitch. Jest...
No bo jeżeli bierzesz za dużo adrenaliny, to jesteś w dupie.
Ja ją widzę, ja ją widzę.
To masz problem, nie? Kolego.
A, bo on jest na dupę raszują. Dobra.
Kolego.
Ja ją widzę, ona jest tam na ciężarówce.
Co tam to jest?
Ouija.
Witchka.
Switch?
Witch.
No jakby...
Czy zaraz sprawdzimy.
No. Co ty robisz?
Koleżanko.
Nie, nie rób tego.
Nie rób tego, Maksio.
Koleżanko. Ale, za, ale zabiję cię ją, zanim ona mnie zabije, okej?
Ale...
Eee, tutaj, tutaj są mołotowy. Mołotowy tutaj są dwa.
E, a może Witchkę byśmy upierdolili, co?
O, czekaj. Dobra, czekaj.
Bo ona tak jakby tu jest.
Dobra, y, to zabijesz ją, zanim ona zabije mnie.
Ale to żeś rzucił.
A, mój Boże. Dobra, ja spierdolam.
Oh my
Surrender and die.
Ona żyje, ona żyje, ona żyje.
Eee, chuj ci w dupę.
Leży.
Burning Women. Burning Women.
O, dobra.
Aha! E, dobra, bo... No robi sens w sumie, bo to po prostu tylko są teraz tekstury, które... Wiesz, w sumie, żeby lagów nie było, bo to tam
Dobra.
U,
teraz
Eee, Mati, Mati, bliżej, bliżej, ponieważ słyszałem dźwięk respienia się Huntera.
Cloaker.
Ło.
Biegnę, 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 najszybciej jak mogę.
E, drzwi!
Ja mam
Drzwi.
Bez klamek.
najwięcej chyba z was wszystkich, tak jak mam najwięcej.
Jo, drzwi.
Pokój bez klamek, no way.
Drzwi!
Drzwi, no way. To jest takie, to jest takie
To do...
Adrenalinka.
rzadkie.
Wezmę autopompę.
My wszyscy mamy adrenalinkę. Adrenalinkę, tak, my wszyscy mamy adrenalinkę.
Ja mam autopompę.
Dobra, pytanie na... Kto chce M szesnaście?
Ja.
O, ja wezmę se to.
O, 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 o.
Gdzieś ją tutaj wyrzuciłem.
Gdzie ona jest?
O, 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 o.
Nie wiem, czy nie wpada, czekaj.
Au, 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 au.
Nie wiem, czy nie wpada za ścianę.
Nie, dobra, jest, jest.
Ale przecież ona, przecież, przecież tu jest M szesnaście.
Mam. Mam, nie, nie zauważyłem jej.
Co wy jacyś prymitywni jesteście, tylko M szesnaście.
Ja już jestem.
O ja... Ja wiem, co sobie wezmę. Gdzie, co to było?
A, bo to jest... Dobra, w sumie polecę sobie znowu S M G. Lubię tego konika.
Nie, S M, S M G to jest pierwszotierowa broń.
W sensie, wiesz co, jakby ja mam ładnego moda do S M G, dlatego tym gram po prostu. Jakby to jest po prostu to. Ładny mod, to grałem tym.
Ale pierwsza, pierwsza, pierwsza tierowa broń, że w najgorszych.
Tak, najgorszy.
Ta. Już dwójki, trójki, smokur.
Co, a, a, to, a co to ja teraz mam, to w którym jest?
A co masz?
Nie wiem, takie coś.
Smoker! Hunter!
A, to to jest drugi tier.
Smoker!
Ło. A ja chcę wystrzelić z haubicy.
Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj.
<laughs> Czy... A, to jest taki...
Ale, ale ja chcę strzelić, ja chcę strzelić.
Dobra.
Nie wiem, mi ten S M G jakkolwiek odpowiada i tym mi się przyjemnie gra. Jak będzie safe, to to wymienię.
O! O! To jest moja broń.
Co tam masz, co tam masz, co tam masz?
To.
A tu jest Scar, Sneak War.
O, tu broń.
Właśnie to i trójka tam masz chyba.
Patelnia jest.
Patelnia! No. Kotu! Patelnia tu jest!
Prawie bym spadł.
There is a pan.
I don't want it. Ale wezmę autopomp.
Ja, ja miniguna zamawiam sobie.
Czy...
Dobra, szukaj coś. Ja mogę?
Ej, co jest?
Kiedy mogę?
Nope.
Kurczę, kotu, daj!
<laughs> Nope.
Kiedy, kiedy mogę?
Widzisz, co mam? Wiesz, one cię oblecą, jak, jak cię rzucę.
Czekaj.
Chodź. Chodź.
Nie.
Chodź. Dobra.
Chuj.
Dobra, to.
Ja jestem gotowy.
Dobra. To got-, gotowi jesteście?
No jo.
O, ura!
Kurwa!
O nie.
Rosyjska armata, rosyjskie... Czekaj, to jest...
Rozstawiłem ja kanistrę, jakby co.
Rosyjska.
Ja, bo tam jest kanister, tak jakby będzie można przytupnąć.
Chyba rosyjska.
Luigi!
Oj, oj.
Charger!
Ej, co mi tu samochodem chcesz mnie przyczasnąć? Panie jebany.
A, bo ja nie mam amunicji. A, super, świetnie. Where ammo? Where jakieś ammo?
Tu jest ammo bo- box.
A, jockey, kurwa!
No dobrze cię zawrócił, bo tu jest ammo.
Gdzie ty masz ammo? Tu jest ammo.
Sprawdzaj kulki szybciej.
Gdzie?
Dobra.
Szyję, potrzebuję amunicji. O.
Ślepy jestem, okej?
Ja to chcę! O.
Słyszałem jakieś pianino.
Czy to defib? Ta, defib jest.
To jesteś pianino.
Walker, Walker się zrespił.
Czy jakieś inne coś. Tak, lampy.
O, apteczka.
To jest defib.
Nie, defib, defib.
Defibry? A.
Tak, defib.
Cukierka spierdala.
Bo ja... U mnie po prostu te modele wyglądają podobnie.
Pierdoliłem. Mogę iść dalej.
Pipe, pipe bomba.
Ale cegły.
W ogóle będę musiał się nauczyć, jak grać na kontrolerach w Call of Duty. Gram na P C, przez cały czas gram tak naprawdę na klawiaturze i myszce. Więc to, to jest dla mnie w ogóle coś
Nie, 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 nie.
O yeah, pałka policyjna. Fuck you.
Czarny gej, ja bym tu spadł znowu.
<laughs>
Tu jest zejście.
Nielegalne.
Jest really.
No.
A, no to aha!
Mati, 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 Mati.
Nie, bo to mnie nagle tak magicznie zblokowało, ja byłem takie...
Czarny to jest.
A K.
Mamy, mamy cztery apteczki.
A K.
Mam, mamy cztery apteczki.
Mamy A K.
To jest finał.
Eee, okej.
A K.
Jakieś czarne coś.
A K.
I dwa granaty.
A K.
Nikt.
Okej.
A K. czterdzieści siedem. Czego to się długo wczytuje?
Finał w zajezdni, to już jest finał?
Tak.
Czemu mnie napierdala apteczką?
Ponieważ ja to zrobię.
No i ile?
Dobra, ja się apteczkuję.
Nie, ja chcę to.
Dobra, ja nabiorę kałacha.
Jakieś apteczki.
Chcecie amunicję taką, taką?
Ja zostaję przy strzelbie. Nie. O, właśnie.
Wiesz co, roz, rozstaw.
Tutaj, czy jest tutaj drugi pistolet, czy nie ma tu?
Zaraz, jak, da, jak daleko jesteśmy od...
Energo, sklej się, bo apteczka jedna jeszcze zostanie.
Chodzi, możesz rozstawić? O, weź sobie apteczkę. A, jest.
Sklej się, sklej się.
Ja robię to w tempie ekspresowym, kolego.
Myślałem, że nie ma już apteczki.
No nie, nie, bo ja nie użyłem.
No. Ja...
A, bo spektaty chyba w broniach mam, jak patrzy się...
Bo zapieprza z apteczką!
O, to jest, to jest Fallen Survivor.
To zabij.
Zombiak.
A, wypieprzać. Bo on ode mnie żarł chyba. O, a co to jest? Dymicha.
No pewnie ktoś sobie zrobił obozowisko pod tym, albo ktoś gotuje ludzi.
O, furas się pali, ło.
Łoha.
Jak to powiedział.
No pewnie.
Jak to powiedział jeden kolega, e, szanowny. O. Od, od razu lepiej.
Uwaga, alarm, alarm, alarm jest.
No to problem masz.
Chodzi,
E,
chodzi auto z alarmem.
no wiem.
Jaka ta patelnia jest śmieszna.
Zauważyłem. I to jest to...
Charger.
Nie, to nie. Gdzie ty Chargera widzisz?
Słyszę. Teraz widzę.
Gdzie? To jest wyjście.
Były drzwi, nie ma drzwi.
Adrenalina?
A, bo to jest...
Kotu, może chcesz sobie użyć adrenaliny i wziąć tą?
Nie.
A mogę. Dobra, szpikujemy się.
To normalnie sterydy bierzesz, nie?
O mój Boże.
E, bo od dupy do nas idą.
O, teraz w takim tempie się wszystko robi, człowieku.
A.
Maxie, uciekaj.
Maxio.
No już, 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 już.
Dobra. Mati, bierzesz pipe bombę, Maxio, bierzesz mołotowa.
Okej.
No, gdzie, gdzie ty masz rur rurkę?
A.
Tu jest rurka. No, mam rurkę.
Idziemy.
God, I was running low on tungsten.
Maxiu, podleczyć cię?
Nie, ja mogę się sam pod, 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 podetrzeć się mogę sam.
Podetrzeć się.
No bez kitu. Czekaj, co to jest? To jest kałach.
Nie, nie mam... Miałem, brakuje mi jednego drugiego pistoletu, no można było.
Myślę, że sobie chyba wezmę kałacha, czekaj.
To szybko, Max.
Nie, to nie jest kałach.
To jest Scar.
Dobra, trudno. To wezmę skara. Ło. Pali się coś tam.
O, tak. Coś się pali.
No. <clears throat> Mogę się leczyć?
Pills. A to wezmę pills.
Pillsy.
Ale się zżygał gość. Co ja się tak uleczę lekko.
Tank! Tank, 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 tank!
No.
Reloading.
Jej, dostałem tego. Ubiłem zombiaka, który był z komuś, i dostałem dwa Marone. Let's go.
Weapons over here.
Czemu on odleciał na pół kilometra do tyłu?
Nie wiem. Magia.
Brat nauczył się latać do tyłu.
Mołotow, Mołotow.
Wiem.
Kotuł, Mołotow.
No serio, serio. sto procent real no scam. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, nie!
Reloading. Watch out!
Watch out, watch out, retreat. Mogę rozpalić w piecu?
Jak stąd wyjdziemy?
Dobra. Kiedy stąd wychodzimy? Rozpalam w piecu.
Włą- Kolega włączył piec.
<laughs>
Women.
Mamo, mamo, bo kolega włączył piec.
Let's go through the
Koleżanka włączyła.
No weź no ty
Skoczyłeś mi, skoczyłeś mi.
To jest lo- bardziej lore której.
Kolego włączył piec.
Było.
Kurczę.
Pali się coś.
Zostań. Dobra.
Nie to, to.
Kotuł, podlecz się.
No oczywiście tym razem Emekę biorę.
Ja też biorę emekę.
Apteczka! I Mołotow.
Tutaj są cztery apteczki.
Ja się healnę i mam apteczkę od razu.
S.
Dar darmowe...
A, to...
Darmowe.
Darmowy apteczek.
O! Kotu masz tutaj na górze miniguna.
Widzę.
Dobra, to, to ja idę się podleczyć.
Ja, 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 I take, I take it, I take it, I take it. A to są dwie pipy na górze.
Czy ja naprawdę mogę mieć latarkę na baseball bacie? Tak.
Nie wiem. Ja sobie postoję tu.
Czekaj, kotu. Bąk. Bąk.
Wiesz co? Ja myślę... Czekaj, a co jakby się postało tu?
My tutaj będziemy, powinniśmy stać.
Czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
Maksio, co ty próbujesz zrobić?
Poczekaj chwilę.
Nie, się... Nie, dobra.
Hyc! O!
Maksio, jak chcesz, możesz się zapteczkować.
Nie chce mi się.
Bo tu są jeszcze dwie darmowe apteczki.
No wiem.
Jest tu co na dole?
Ale dobra.
Pils.
To, to jak? Lecimy?
Pielskie!
Nie, bo ja nie...
Nie wiem, używać tej apteczki czy nie używać apteczki?
Chodź, chodź tu, Maksio, chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Tu, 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 chodź tu. Bo tu jest, tu jest funny little minigun.
Bo wy tam, bo tam będziemy kampić,
Mm.
Ta.
ja?
A, ta, ta, ta.
O tu.
Dobra, to co, to weź, to weź tam idź, ja już te.
Tylko będę, znowu potrzebuję kogoś, kto będzie mi dupę osłaniał, bo nie mam kontu.
Powiedz kiedy.
Eee, czekaj, to ja tu biegnę już ci osłaniać tył.
A, to, a, to...
Tu jest wejście po, po tych, tych, po, po boksikach.
No to wiem, że tam jest wejście.
No.
Cover, cover my ass.
No, ja to tu jakby co rozstawiłem dwa kan...
I'm gonna cover your ass.
ja rozstawiłem dwa kanistry.
Mhm, widzę.
A, bo to są dwie, dwie apteczki.
Czy kiedy? Powiedz tylko teraz.
Yes.
Ja jestem gotowy.
Gotowy?
Go.
Let's go.
O, o, kurwa.
And get your uh, ass over here.
Adrenalina.
Energo, tam są te okienka, nie?
O.
Mm.
Patrzysz na te okienka. Tutaj.
Nie, one z tych wszystkich okien mogą wyjść.
A dobra, to ja patrzę na to najbliżej, to ja patrzę na to tutaj. I na to tu.
Plec. Jezu. Co, co?
Kurczę, kto tutaj rzucił pipe bombę?
Nie wiem.
Kurde, no!
Aha, bo to w tej grze działają.
Zostałem zrzucony, ja zostałem zrzucony.
Tak.
No! Czy...
Kurwa.
Chodź na górę!
Ej, Czarnuchu.
Paweł Jumper normalnie przyszedł. Jebany.
W sumie po co uruchomiliśmy ten generator?
E, ponieważ auto musimy zdobyć.
Czy ty się wychylowa wychylowałeś na czymś takim? What the fuck?
Tu kurwa kwas jest jebany.
Mati.
A! Okej.
Mati.
Okay. To miał sens.
Na dole są pilsy i... Nie Pokémon, tylko ten, e, golfowy.
Tank. But where? Ta jest, na przodzie.
Na dole.
O, no chyba se jaja robisz.
To przegrzało się?
Przecież czekaj, daj pałkę. Że miał pałgę. Ronald, Ronald!
Mati!
Żyję, spokojnie. No aha, bo tu... Tak, bo to jest... O kurwa, gdzie mnie...
No i...
Gdzie mnie wypierdzieliło?
Ja nie ma... No, no po co tam?
Łe. Dobra.
I od razu do nas, a nie stoisz sam.
Brawo na adrenalinę.
A jebę.
Ja, ja wezmę ammo, ja wezmę ammo przy okazji.
Ja już mam aptekę?
Generator.
O, shit.
Widzę ich tu, widzę ich tu, o.
Ja za chwilę padnę.
Ja się apteczkuję.
Możesz bycie! A czy wy możecie go zabić? A tank.
Tak.
Gdzie? Jest charger, to jest charger.
Tam jest śmieć.
Jest tank, tu jest tank, za tym. Kur...
Padłem.
No, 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 no.
Uh! Ja, ja zrestartuję. Powinien paść. Halo?
Co?
Dobra. Nie, po prostu wszyscy byli cicho. Okej, do auta, do auta, do auta, do auta.
Charger. Ała.
Let's go.
Dobra, nie, ja chcę zobaczyć dwadzieścia sześć minut.